Dzięki czemu Noe odniósł sukces. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, czyli wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym. Każdego dnia staramy się rozważać fragment Pisma Świętego, kilka zdań ze Słowa Bożego i kilka zdań z komentarza. Niech to rozważanie, niech to wieczorne spotkanie jeszcze bardziej pokazuje nam dobroć Pana Boga, ale i piękno człowieka. Człowieka, który czasami niestety popełnia błędy, ale także ma w sobie mnóstwo dobra i szlachetności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za wszystkich, którzy tutaj są obecni dzisiaj na wieczorniku. Dziękuję Ci za wszystkich, którzy pragną zrobić tygodniowe postanowienie codziennego przychodzenia na wieczornik do tego wieczernika, gdzie mamy obfitość Słowa Bożego. Dziękuję Ci za tych, którzy pragną każdego dnia być przykładem, że można, że udaje się, że Boża łaska działa i że z tą łaską można współpracować. Niech ta łaska jeszcze pomnaża się w życiu tych osób jeszcze bardziej poprzez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z Księgi Rodzaju, rozdział 6 od wersetu 18. Chcę ustanowić przymierze moje z Tobą. Wejdziesz do arki ty, a z Tobą twoi synowie, twoja żona i żony twoich synów. Z wszystkich bydląt, z wszystkich płazów, z wszystkich dzikich zwierząt, z wszystkiego, co ma ciało, wprowadzisz do arki po parze, aby je przetrzymać przy sobie. Będzie to samiec i samica. Z wszystkich fruwających ptaków według gatunków i z wszystkich bydląt według gatunków i z wszelkich pełzających po ziemi według ich gatunków. Ze wszystkich wejdą do ciebie parami, samiec i samica, aby przeżyć przy tobie. Nabądź sobie wszelkiego rodzaju strawę, którą spożywać będziesz. Zbierz ją u siebie, abyś miał co jeść ty i one. I Noe zrobił wszystko, co mu nakazał Pan Bóg, tak właśnie zrobił.
W tym fragmencie pojawiają się różne motywy. Najpierw pytanie, jak Noe miał to zrobić, aby te pary zwierząt ze wszystkich gatunków zebrać na arkę. Jakie były wtedy odległości? Jakie były kontynenty? Jak były już rozłożone? Najprawdopodobniej były to tysiące kilometrów do przemierzenia. I teraz wyobrażamy sobie człowiek bez samolotu, bez samochodu, bez pociągu, <laughs> nie wiem, czy miał rower i tak dalej. Jak on miał, kiedy, w jakim czasie miał to przejść? W jakim czasie miał to przejść i te gatunki pozbierać, jak niektóre gatunki mogły go pozjadać? Czy by takiego słonia wziął na sznureczku i chodź słoniku, bo ci każę? Widzimy tutaj, właśnie to tak może podkreślam, może tak przejaskrawiam, ale postarajmy się spojrzeć tutaj od takiej strony czysto ludzkiej, organizacyjnej, jako na sprawę bardzo mało realną i możliwą do zrobienia, gdybyśmy dosłownie, właśnie, do czego zmierzam? Gdybyśmy dosłownie odnosili się do tego fragmentu, że potop objął całą ziemię i trzeba było z całej ziemi ratować gatunki dzikich zwierząt i tych innych zwierząt. Zatem to jest też takie bardziej prawdopodobne, o czym była wcześniej mowa, że potop mógł być wydarzeniem bardziej lokalnym. Że potop mógł być wydarzeniem lokalnym, a to zbieranie, gromadzenie zwierząt dla ich zabezpieczenia, ochrony, przetrwania też ma wymiar symboliczny. Najprawdopodobniej nie udało mu się tych wszystkich zwierząt zebrać, połapać, ale nawet część. I to ma wymiar symboliczny. Jaki? Że Noe jest nowym człowiekiem. Po Adamie jest nowym człowiekiem. Że Pan Bóg pragnie zachować stworzenie. Pan Bóg nie chce unicestwić. Pan Bóg okazuje swoją miłość, miłosierdzie, daje nadzieję dla świata, że zło samo na siebie sprowadza tragiczne konsekwencje, ale dobro, które było wybranym przez Pana Boga człowieku, którym był Noe, zostanie zachowane. I też Pan Bóg pragnie, aby jego stworzenie było zachowane poprzez te gatunki, samiec, samica, to też jest ważne, to też jest ważne. I w sposób naturalny, w oparciu o prawo naturalne, dalej życie będzie się rozwijało na ziemi.
Mamy niejako właśnie ten pierwotny obraz, czyli człowiek, jego żona, tam są dzieci, ale mamy też te stworzenia i coś, co będzie od nowa naprawione, taki w jakimś zakresie, taki obraz właśnie raju. Ale moi drodzy, patrzmy na to też w takim trochę właśnie charakterze symbolicznym i bardziej regionalnym. Dzięki temu łatwiej nam też tak logicznie będzie sobie poukładać pewne sprawy. I właśnie ten temat, motyw, który się pojawił, co było drogą do sukcesu, tego, że Noe został wybrany przez Pana Boga, tego, że ocalał. Mamy to napisane w 22 wersecie. I Noe zrobił wszystko, co mu nakazał Pan Bóg, tak właśnie zrobił, czyli posłuszeństwo. Pan Bóg daje łaskę, Pan Bóg wybiera, daje wskazówki, daje plan arki, mówi, co ma zrobić, czyli to jest Boża łaska. To jest to Boże zaangażowanie, Boży wkład. A teraz ty, człowieku, ze swojej strony, bo Noe mógł powiedzieć: Panie Boże, może się tak umówmy. Dobrze, ja tutaj z moją rodziną zbuduję arkę, a ty, proszę cię, kiwnij swoim boskim palcem i niech wszystkie zwierzęta, które są twoimi stworzeniami, niech ciebie posłuchają i niech przyjdą do arki. Zróbmy taki układ, dobrze? Bo mogę się nie wyrobić ze wszystkim, z całą robotą. Ale nie. Pan Bóg mówi, że ty masz to zrobić i ty masz się tym zająć. Wprowadzisz do arki. Nabądź sobie wszelkiego rodzaju strawę. Czyli on ma to robić. On ma się tym zajmować. I właśnie posłuszeństwo. I moi drodzy, jakże to są ważne postawy, bo Pan Bóg nam daje często łaskę, Pan Bóg nam daje wskazania, daje nam Słowo Boże, co mamy zrobić, a teraz od naszej współpracy zależy to, czy ja się z kimś porozmawiam, czy ja kogoś przeproszę, czy ja komuś podam rękę, czy ja się wezmę do roboty, czy ja otworzę Pismo Święte, czy ja pójdę do spowiedzi, czy ja pójdę na mszę świętą, do kościoła, na nabożeństwo, na spotkanie, na wspólnotę, na rekolekcję i tak dalej, i tak dalej. I to jest właśnie droga do sukcesu, którą tę drogę pokazuje Noe. Boża łaska i moje zaangażowanie. Poprzez właśnie słuchanie Słowa Bożego, co mam zrobić. I my, moi drodzy, także bierzmy przykład z Noego, a będziemy wygrywać nasze życie, będziemy wygrywać zbawienie. I niech odpowiedzią na to słowo będzie Twój komentarz. Panie, udziel mi łaski posłuszeństwa. Panie, udziel mi łaski posłuszeństwa.
Też króciutko, bo się rozgaduję, ale też czym jest posłuszeństwo? Mamy słuchanie, a posłuszeństwo jest po usłyszeniu, po słuchaniu. Bo to, że my słyszymy, to możemy słyszeć sobie najpiękniejsze ideały, ale co zrobimy po usłyszeniu, czyli jakie będzie posłuszeństwo, czy to będziemy nad tym pracować i wprowadzimy w czyn, to jest ważne, o czym mówił Pan Jezus. Mamy dwie sprawy, dom na skale i też innych, i na piasku. Ten, kto słucha, to jest jedna grupa, a druga grupa słucha i wypełnia je. Posłuszeństwo. Co robimy po usłyszeniu Bożego Słowa? Zostaw proszę lajka w górę, niech ten filmik dotrze do jak największej ilości osób. Także zapraszam na ucztę przed śniadaniem, do zegara modlitwy, na stronę internetową teamtotustuus.com i zapraszam jutro na wieczornik. Robimy sobie tygodniowe postanowienie. A i jeszcze modlitwa do świętego Józefa. Jak, moi drodzy, macie intencje, to tutaj duchowo składamy, możecie je teraz pisać w komentarzach. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał Ci się we śnie, aby Cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Na dobrą noc i spokojny sen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i do zobaczenia.